Witajcie moi drodzy. Oto znowu mój baniaczek z paletkami. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o tym, jak pozmieniałem wystrój akwarium. Tak jak wcześniej wspominałem i obiecywałem, że wyleci to całe dno po starym akwarium Blackwater. Niektórzy zarzucali mi, że mam wsyp w akwarium. No prawda taka była, że był, ale wcale tego nie ukrywałem, ponieważ wcześniej przy Blackwater no, nie było to dla mnie istotne, że tam jest syf, że tam gniją szyszki, jakieś kawałki liści i tak dalej. Jeszcze je przecież dorzucałem. Tak samo szyszki olchy, jak i liście dębu wrzucałem, żeby było ciemno, żeby było bardziej syfiaście, więc zupełnie mnie to nie interesowało. Tyle to tam odkurzyłem, wyczyściłem, odmuliłem z wierzchu, a ten piach, że było go bardzo dużo, było grubo, no to tam był pewnie dobry syf. Takie pewnie lekkie szambo, nawet może nie lekkie. Więc no jak tutaj widzicie, teraz zmieniłem to. Zrobiłem taki jakby pół restart. Nie wyciągałem ryb z akwarium, po prostu przy podmiankach odsysałem jak najwięcej tego piachu. Ładowałem to do wiadra ile się dało i jak dał radę wąż zaciągnąć. No i efekt widzicie. Cały tył, tak jak już wcześniej nagrywałem, to już wcześniej zrobiłem, bo to było na kilka rat robione właśnie. Więc cały tył jest wysypany tym substratem Yokushi. Przód wysypałem. Tutaj po lewej stronie w rogu jest sam ten taki ciemny żwir. Tam widzicie jeszcze gdzieś przebijają troszeczkę resztki piasku, a to są takie resztki przy przedniej szybie, gdzieś tam je nawiało, to tam nie jest jakaś warstwa tego piasku, tylko po prostu gdzieś tutaj jakaś mała kupeczka przy szybie się zebrała. Także jego tam już praktycznie nie ma. Tutaj przy, po tej lewej stronie jest gdzieś tak na trzydzieści czterdzieści centymetrów powiedzmy, do tych anubiasów na kamieniu. To jest sam ten taki ciemny żwir. Myślę, że to ładnie będzie wyglądać, ten ciemny żwir. Dalej do końca, aż do prawej strony podsypałem lekko tym Yokushi i przysypałem tym żwirem. Zrobiłem tak dlatego, że jakbym chciał sadzić jakieś, nie wiem, w przyszłości, dokupił drugą lampę czy coś, wsadził jakieś takie niskopienne rośliny, jakieś małe kryptokoryny czy coś, może no coś pewnie wymyślę, jak zaczną te rośliny rosnąć.
Jak to wszystko się ustabilizuje, to dlatego dałem tam pod spód trochę tego substratu, niech sobie będzie. Przysypałem to żwirem. Nie wiem, czy tu widzicie, musiałbym to pewnie Wam pokazać z bliska, ale z tyłu, od tyłu ryby mi kopią i wsypują mi ten substrat, bo tam on z tyłu jest nie przesypany niestety żadnym piaskiem, o widzicie, on tam sobie leży tak o. Tutaj odciąłem kamieniami, to jeszcze jakoś w miarę to się utrzymuje, ale tu gdzie nie odciąłem, no to widzicie, co się dzieje. Jest tego substratu na tym żwirku pełno, muszę coś wymyśleć. Ten substrat jest leciutki, więc jego posprzątać to nie będzie problem. Lekko go tam się przerzuci na tył, ale muszę to oddzielić jakimś albo grubym żwirem, albo jakimiś kamyczkami, żeby to, żeby to oddzielić, żeby to się tak nie sypało tutaj, bo dopóki nie ma jakoś za dużo roślin, to niestety jest tak jest. Także to tyle z tych zmian. Zrobiłem to. Aha, no korzenia tam jednego tego wielkiego, starego wywaliłem, bo już był taki zbutwiały, jak go wyjąłem, to już rozpadał się w rękach, więc mówię, dobra, czas na niego przyszedł, włożyłem tam jakiegoś po lewej stronie małego korzonka, widzicie, przykręcony do kamienia jest dużą trytytką, bo na razie się nie chce trzymać, ale dzisiaj akurat przyszedł mi klej cyjanoakrylowy, więc wezmę przy podmiance waciki, wyjmę to i przykleję. I myślę, że do tej skały będzie się trzymał na spokojnie, nie będzie problemu, ta trytytka zniknie. Także to tak nie zostanie. Rośliny są w lipnym stanie. Mikrozoria mi całe pogniły. E, widzicie, że no nie wyglądają te rośliny jakoś rewelacyjnie. Słuchajcie, myślę, że nawet wywłócznik zdychał. Cały brązowy się robił, tylko szczyty świeże były takie zielone, a pod spodem wszystko już gniło. Nie wiem, czy znalazłem powód. Póki co odkryłem jedną rzecz. Mianowicie taką, że miałem zerowe K H. Mimo że ja wodę R O do podmian mineralizuję tym Price Discus, podejrzewam, że bakterie pewnie wyżerają mi K H, bo taka jest możliwość. I tak myślę, że najszybciej to się odbywało. I cały czas miałem zerowe K H. Założyłem tam na szybę, widzicie, indykator C O dwa. I tak myślę, dobra, zobaczę, ile tego dwutlenku węgla jest w wodzie. No i okazało się, że cały czas mało, mało, mało. Na komputerze ustawiłem w końcu K H zero, no i pokazało, że ja mam prawie zero dwutlenku węgla w akwarium. Więc myślę, że to powodowało to obumieranie tych roślin i ciągłe karłowacenie i nierośnięcie. Tak myślę, wiecie, obstawiam to na razie, że to jest no, pierwszy powód mój, który odkryłem na tą chwilę. Jeżeli wyeliminuję jego, bo już K H podnoszę, trzymam jakieś trzy cztery cały czas. Myślę, że to coś odmieni, no pewnie nie z dnia na dzień, musi dwa tygodnie minąć pewnie, żeby jakiś efekt był, ale póki co, no trzymam się tego. Trzymam się tego, słuchajcie, indykator z niebieskiego zmienił się na zielony, więc znaczy, że C O dwa podniosło się mocno.
I mam nadzieję, że to było to i te rośliny odżyją. Jeżeli nie, będę szukał dalej. Ale no to był pierwszy powód, no jeżeli nie było w ogóle dwutlenku węgla w wodzie, cały węglan wyżarty, K H całe wyżarte, to, no to myślę, że one nie miały prawa rosnąć, bo i z czego. Także nowa lampa i, i inne cuda by tutaj chyba nic nie dały, tak? Dlatego nie znikały mi N O trzy, P O cztery, cały czas się trzymały w miejscu, no bo te rośliny pewnie nic nie wyżerały, tylko po prostu żyły tak. Te, które żyły, to te anubiasy i ten lotos i tak dalej, to one pewnie tak po prostu w miarę jakoś tam przeżyły w tej wodzie. Także myślę, że to się okaże, nie? Tydzień, dwa i zobaczymy. Jak to wszystko ruszy, znaczy, że to był powód. Jeżeli nie, no to tak jak mówię, będziemy walczyć dalej, no nie poddajemy się. I co? I, i to na razie na tyle. Chciałem Was zachęcić do dawania łapek pod moimi filmikami, subskrybowania kanału. Jeżeli ktoś jest ciekawy, jak to się potoczy dalej, historia tego baniaka. A na dzisiaj mm, życzę Wam wszystkim miłego weekendu i do usłyszenia.